Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie papier toaletowy Floralys. Jest to właśnie taki papier o zapachu rumianku, papier zapachowy. Co ciekawe, jest to również papier, który ma 3 warstwy, 150 listków, 8 rolek, a zatem mega fajnie się to wszystko zapowiada. To już jest któraś z paczek, którą ja zużywam. Generalnie warto wspomnieć również o tym, że jest to papier ekstra miękki, co oczywiście mogę Wam potwierdzić. A zatem może sobie rozpakujemy to opakowanie, zobaczymy, jak to wygląda w środku po rozpakowaniu. A zatem wezmę sobie jedną rolkę tutaj wyjmę, no i zobaczę, pokażę Wam na nagraniu, jak to po prostu wygląda już w środku, jak taki papier wygląda po rozpakowaniu. A zatem taki unboxing sobie lekki przeprowadzimy. A zatem tak wygląda taka właśnie rolka papieru Floralys o zapachu rumianku. Jeżeli chodzi o zapach, no to tutaj troszkę wyczuwa się rzeczywiście ten zapaszek rumianku. Jeżeli chodzi o te warstwy, jak sami widzicie, dość porządnie ten papier jest zapakowany. Rzeczywiście tak łatwo się nie łamie, a zatem nie będzie takiego, że tak powiem, nagłego porwania się papieru, co czasami po prostu ma miejsce w przypadku jakichś tam innych papierów. Bardzo fajnie się to prezentuje, takie kwiatki, można powiedzieć, na obrazku, jak sami widzicie, a zatem myślę, że jak najbardziej taki papier jest na tak. Bardzo dobrze wykonany, solidny papier. Myślę, że spokojnie mogę Wam go polecić. Jak sami widzicie, sporo tych listków tutaj rzeczywiście jest. Ten papier dość szeroki, natomiast te listki w miarę cienkie, żeby było po prostu jak najwięcej tutaj tego papieru w całości. Jeżeli chodzi o te rolki, no to myślę, że 8 rolek to dość sporo. Jeżeli chodzi o cenę, no to tak około 12 zł za takie opakowanie z 8 rolkami pewnie mniej więcej zapłacicie. Czasami też są na pewno jakieś tam przeceny, no to warto się po prostu orientować, po ile taki Floralys papier można po prostu kupić, no bo od czasu do czasu, tak jak mówię, jakieś tam przeceny się zdarzają, no i warto, i czasami można po prostu upolować taki papier taniej. A zatem moja ocena tego papieru, myślę, że 9,5 na 10, jeżeli właśnie chodzi o zastosowanie, jeżeli chodzi właśnie o użyteczność takiego papieru, jakość wykonania, myślę, że jak najbardziej zasłużona nota, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny papier toaletowy. A zatem to by było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, napiszcie mi w komentarzu, co wy sądzicie na temat papieru toaletowego Floralys w komentarzu.
No i zostawcie polubienie pod filmem, zasubskrybujcie ten kanał, żeby po prostu być na bieżąco z następnymi nagraniami, które na pewno pokażą się na tym kanale. Wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.